Witam, witam, witam w kolejnym odcineczku z T S K. Ale oczywiście to jest kolejny odcinek z otwierania skrzyneczki. My tu nie gramy w grę, my tu tylko otwieramy skrzynki. A po co? Żeby zdobyć rękawiczki. Teraz powinny dać rękawiczki, jak to powiedzie. Ale to byłoby fajne. Ciekawe, czy uda nam się w mniej niż sto odcinków to zrobić, a już niewiele brakuje, jeżeli dobrze pamiętam, chyba dziewięćdziesiąty trzeci odcinek to jest? Możliwe, nieważne. O testach bojowych kilka teta, czyli chyba za jakieś złoty trzydzieści. Chyba tak będzie. Ciekawe, ale tak w sumie jakby tak mniej niż sto odcinków, fajnie, bo nie wydam więcej pieniędzy. Szkoda, bo się skończy seria dziennych odcinków. I wtedy przyda mi się nagrywać coś innego niż otwieranie skrzyneczek. No ale cóż, dziękuję za oglądanie. Widzimy się oczywiście jutro. I życzę wam udanego poniedziałku. Pa, pa!